O ja pierdzielę. Siemanie, trzeba zacząć, to nie jest takie łatwe zacząć nagrywać, co nie? Trzeba coś pomachać, coś zrobić, coś wymyśleć. Dobra, siemanko widzowie, witam w trzecim dniu już z poradników z OneBlocka. Kochani, tak jak mówiłem wczoraj, mam do rozlosowania jeden milion. Co odcinek będziemy takie coś robić za najlepszy komentarz, za najlepszy pomysł na kolejny odcinek, więc w dzisiejszym odcinku wygrywa, tu wam się teraz pojawi, Gruby, gratulacje, wygrywasz ode mnie milion dolków za wymyślenie odcinka i najlepszy komentarz. Więc kochani, tak jak Gruby napisał, zajmiemy się dzisiaj specjalnie dla was sortownikiem, bo jednak jest to potrzebne do różnych rzeczy i kochani, zapraszam do odcinka. No i dobra kochani, zaczynamy ten piękny, cudowny odcineczek, bo w sumie uwielbiam te wszystkie systemy robić, więc to jest mój, będzie mój i pewnie wasz ulubiony odcinek. Dużo osób nie wie, jak to zrobić, jest to banalnie proste, raczej banalnie, no wiadomo, coś tam trzeba potrafić, żeby to zrobić. Więc tak, zaczniemy sobie od tego, od wytłumaczenia w ogóle, do czego te sortowniki są potrzebne, potem pokażę, jak go zrobić, potem pokażę wam moje sortowniki, do czego ja to wykorzystuję. Więc kochani, przede wszystkim sortownik tutaj, który widzicie, to jest sortownik, który jest podłączony do OneBlocka. Mam tutaj dwa rodzaje sortów, jest to sort, wiadomo, netherite'owy, czyli wszystkie rzeczy netherite'owe, które chcę sobie tutaj odkładać, co nie? Jak sobie kopię OneBlocka, automatycznie mi się odkładają do tych skrzynek. Potem jest jeszcze sortownik endowy, czyli jak coś kopię z endu, to sobie endowe rzeczy tutaj się dzielą. No nie ma, bo nie kopałem dawno, wszystko sprzedane, więc trudno, żeby coś tu było. Zresztą dawno już nie kopałem, bo mam osiągnięty ten limit resetów, nie ma co w sumie robić ciekawego tutaj. No ale tak jak widzicie, wszystko się ładnie odkłada tam, gdzie powinno. No więc co, więc zaczynamy. Kochani, pierwsze co musicie wiedzieć to tak, co potrzebujecie? Cierpliwości to na pewno, bo troszeczkę to jednak czasu wymaga. Właśnie się zastanawiam, gdzie wam go, na jakim to wam pokazać rzeczy. Kochani, co potrzebujemy? Na pewno potrzebujemy gładkie kamienie, przekaźniki redstone, komparatory redstone, pochodnie redstone. Kupujcie sobie wszystko w ilości, znaczy zależnie też jakie duże to chcecie robić. Ja wam pokazuję przykład, zrobimy tam na trzy. Więcej mi się wydaje nie potrzebuję na ten moment. Sami se potem będziecie po prostu segmenty już dołączać. Potem mamy tak, potrzebujemy sobie wziąć redstone'a. I co my tu dalej mamy? Skrzyneczki potrzebujemy, kowadło, ale nie dziesięć. Potrzebujemy jedno kowadło. Gdzie by to wam zrobić, bo tu się wszystko już mi na tej wyspie laguje, widzowie, i ja już czasami nie ogarniam w ogóle, co tu się dzieje. Nie wyrabia już ta wyspa. Dobra, moi widzowie, budowę zaczynamy sobie od, ta to tak nazywam, zaczynamy sobie od zbudowania tak zwanej litery T, czyli dajemy jeden blok, drugi blok, tutaj i tutaj. I macie literkę T. Potem sobie robimy pych, pych. Zrobimy wam na trzy.
Mamy coś takiego. Tu dajemy sobie pochodnie redstone. Wskakujemy sobie do góry. Tu dajemy sobie... O cholera, nie z tej strony. Przepraszam. Wiecie, wiecie, nawet ja się jeszcze pomylę. Tu dajemy sobie coś takiego. Potem tu dajemy sobie przekaźniczki. Czyli tak jak widzicie, litera T. Z lewej strony dajemy to. Pochodnie. Potem stajemy w ten sposób. Dajemy sobie komparatory, czy jak to się nazywało? Tak, komparator. I potem dajemy sobie przekaźniczki tu na dół. Jak już postawimy sobie przekaźniczki, możemy sobie to zamknąć i wychodzi nam takie coś. Jak już nam takie coś wyjdzie, to uwierzcie mi, że już jesteśmy prawie na końcu pracy. Dajemy sobie oczywiście redstone'a na wszystko. Przechodzimy, jeszcze nie kupiłem sobie najważniejszego, czyli lejków. I teraz tak, teraz trochę trudniejsze, co nie? Żeby wam się nie pomyliło, żebyście nie dali tu w ten sposób. Tylko musicie wycelować dobrze w komparator i w ten sposób. Na shifcie, co nie? Bo inaczej wam się to nie przyczepi. Tylko wam się ten komparator tutaj zaświeci. O. A mi się nawet nie zaświecił, nie wiem czemu. Olać. Dobra. Teraz sobie, kochani, robicie jeden odstęp i stawiacie sobie skrzyneczki. Tu na shifcie, wiadomo, u góry. Potem sobie bierzecie hoperki, które mi się nie wczytują. <laughs> Zaraz się wczytają. No, halo. O! I tak to powinno wyglądać. Mamy drugi etap za sobą. No i teraz taki trochę niby dziwny etap, niby nie dziwny etap. Stawiamy sobie to. Tu dajemy sobie gładki kamień. Zmieniamy sobie jego nazwę na item filter. Możecie sobie tam zrobić jaką chcecie nazwę, co nie? Ważne, żeby dany item, który będzie waszym itemem filtrującym, żeby miał po prostu zmienioną nazwę. Wchodzicie sobie tu, dajecie sobie to tu.
cztery, cztery, cztery. I jak macie to zrobione, zostaje wam jedno puste pole. Teraz, kochani, tak, w to jedno puste pole dajecie sobie dany surowiec, który ma być, że tak powiem, przejmowany przez ten hopper, a inne niepożądane rzeczy przelatują sobie dalej. My sobie, ja tutaj wybuduję wam jeszcze, żebyście wiedzieli. O, przy okazji dostaniecie małe szkolonko, jak zrobić, jak zrobić sobie rurkę. Tu, tu. Robimy coś takiego. Zrobimy coś takiego. Sklep. Weźmiemy sobie lód. No jak idealnie na osiem mi wyszło. Co jest? <clears throat> No i dobra, kochani. I teraz tak, wymyślmy sobie jakiś surowiec, który chcemy, żeby tam się tutaj zbierał. Podchodzicie sobie do każdego hoppera, tego, który oczywiście w ten komparator wpada i dajemy sobie staczek kości i patrzymy, co się dzieje, kochani. I teraz tak, on musi spaść minimalnie do liczby czterdzieści jeden. Jeśli spadnie wam poniżej, to znaczy, że coś jest nie tak zrobione. Musi być czterdzieści jeden. Jeśli będzie czterdzieści jeden, to znaczy, że jest wszystko w porządku i wszystko dobrze zrobiliście. Zobaczmy, tu jest czterdzieści jeden, tu mamy czterdzieści jeden, tu mamy czterdzieści jeden. Pamiętajcie, e, też przede wszystkim, że jak wam tutaj kości będą wpadać do skrzynek, czy jakiś inny oczywiście item, to on wpada, zaczyna wpadać od dolnej skrzynki. Więc jeśli na przykład macie tych skrzynek dużo, tak jak ja na dole, to zawsze jak sobie spo-, spojrzycie na przykład na skrzynkę pierwszą od lewej strony, to wiadomo, że wszystkie, cała reszta będzie zapełniona. To jest taka wskazóweczka, nie musicie sprawdzać wszystkich skrzynek po kolei, lecieć, tylko sprawdzacie tą górną lewą. Jeśli w niej nic nie będzie, to sprawdzacie sobie tą skrzynkę obok. Jeśli wdasz w niej, to sprawdzacie następną. Jeśli tu będzie, to znaczy, że wszystkie reszty skrzynek już macie zapełnione i możecie śmiało sobie sprzedawać. Dobra, mamy wszędzie czterdzieści jeden, mała próba dla Was. Wiadomo, nie będę całymi stakami rzucał. Na przykład wrzucimy sobie tak kości. No. No i on nam sobie wleciał do hoperków, już tam się dzieli, ale teraz na przykład, nie wiem, macie szkielety, ze szkieletów lecą strzały, więc sobie teraz będą lecieć strzały. Załóżmy. I jeszcze skrzynka poleci niechcący. I wszystko nam wypada tutaj, nic nie wpada nam do hoperów. Działa wszystko idealnie. Jeszcze raz sobie wrzucimy kości.
Wszystko działa tak, jak powinno. Więc kochani, jeszcze raz. Literka T na start, potem z tej albo z tej. Zależnie od której chcecie strony robić sobie te, co nie? Zależy od której strony wam lecą rury albo coś. To jest od was zależne. Ważne, żeby była litera T. Pochodnie redstone, potem wskakujecie do góry, dajecie sobie komparatory, potem przekaźniczki, potem wszystko zasłodzić, potem wyłożyć redstone'em, wiadomo, sproszkowanym, potem hopperki, item filterki, dany item i skrzyneczki w ten sposób. Do komparatora wiadomo, hopper w tą stronę, do skrzynek w tą. Dobra kochani, tutaj mały bonusik, bo tam było zapytanie od jednego widza, jak szybciej kopać one blocka. No kochani, no tutaj nie ma co, co jak szybciej. Musicie mieć oczywiście anarchiczny kilof, wiadomo, i do tego musicie mieć pikonika z haste'em dwójką, który jest tutaj. Tyle, nic więcej nie przyspieszymy kopanie. Jeśli ktoś kopie za szybko, no to wiadomo, czego używa. Ja wam, kochani, dziękuję za oglądanie. Zostawiajcie łapki, suby. Oczywiście najlepszy komentarz pod tym odcinkiem otrzyma ode mnie nagrodę w postaci jednego miliona w kolejnym odcinku, czyli już jutro rano. No kochani, do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku, dzwoneczku. I oczywiście zapraszamy do sobotniego turnieju, eventu od Jaxmana. Odcinek na moim kanale. Siemano!